Trzy powody, dlaczego wisiadło nie nadaje się do noszenia dziecka, do zdrowego noszenia dziecka. Oglądajcie dalej. Cześć, z tej strony Monika Osińska - Żabka, jestem doradcą noszenia dzieci w chustach i nosidełkach i dzisiaj krótki film o tym, jakie są trzy najważniejsze powody, dlaczego wisiadła nie nadają się do noszenia dzieci. Co to są wisiadła i czym różni się wisiadło od nosidła? Macie materiał podlinkowany i to jest bardzo ważny materiał, zobaczcie, bo tam pokazuję konkretnie, na czym polega problem. A dzisiaj chcę Wam wyłuskać trzy argumenty. Jedna z mam dzisiaj na grupie napisała: napiszcie mi, co ja mam powiedzieć mężowi, bo on chce kupić dziecku wisiadło, a ja muszę mu dać jakieś argumenty, że to nie jest dobre rozwiązanie. Zwłaszcza, że uwaga, te wisiadła kosztują często gęsto drożej, aniżeli porządne i rekomendowane przez nas doradców noszenia nosidła ergonomiczne. Nawet te dla maluchów, jeśli już musicie nosić dzieci w nosidłach, to mamy na to sposoby, tylko zwróćcie się z tym do nas, przejdźmy przez ten proces razem, znajdźmy coś dla Was, a nie kupujcie wisiadeł. Trzy powody, dlaczego nie kupujemy wisiadeł. Po pierwsze, dlatego, że panel w tych wisiadłach najczęściej albo jest cały usztywniany i wypełniony jakimiś piankami, usztywniaczami, plastikami i innymi rzeczami i wtedy to kręgosłup dziecka musi dostosować się do tego, o co się opiera tak naprawdę. To jest pierwszy powód, więc to nie tak jak w nosidle ergonomicznym materiał dostosowuje się do kształtów pleców dziecka i to dziecko ma swobodę tego, w jaki sposób ten kręgosłup pracuje, w jaki sposób ten kręgosłup jest ułożony w nosidle. Oczywiście mamy na to wpływ i możemy tym regulować właśnie za pomocą odpowiednich regulacji w nosidłach ergonomicznych. Tu w nosidłach, wisiadłach nie mamy na to wpływu, jak ten kręgosłup będzie się układał, nie mamy na to wpływu, o co to nasze dziecko się opiera, będzie się opierało o pianki, będzie się opierało o plastiki i inne usztywniacze, które po prostu nie pozwolą na zdrowy rozwój kręgosłupa. Punkt drugi, ogromnie ważny, aczkolwiek często ostatnio już obalany przez producentów wisiadeł, a mianowicie ergonomiczne podparcie miednicy w pozycji żabki. Często już teraz słyszymy o tym, że nosidełka, wisiadełka mają ergonomiczną podstawę i da się dziecko ułożyć w pozycji żabki. No powiem szczerze, że ta pozycja w wisiadłach daleka jest od tego, co ja jako doradca noszenia bym akceptowała. To, że nie jest to 5-centymetrowy zwis na kroku, to już jest i tak duży postęp.
Tam już te nosidła mają te 20, 30, 20, 25 może centymetrów, gdzie pupa jest podparta, ale nadal kolana zwisają, nadal noga wypada z panewki biodrowej i nadal nie jest to porządna pozycja żabki, taką jaką rekomendują ortopedzi, która wspiera rozwój dziecka. I tu bardzo ważna uwaga. Większość producentów wisiadeł ma w swoich gamach poleceń i rekomendacji wszelkie instytuty, wszelkie cuda, między innymi Instytut Hip Dysplazja. I słuchajcie, musicie wiedzieć, w jaki sposób te certyfikaty się uzyskuje. Po prostu płaci się za nie odpowiednie pieniądze. Tym samym wspierając dany instytut, no bo to nie płaci się tak dlatego, żeby uzyskać, bo to nie o to chodzi, tylko płaci się po to, żeby wesprzeć instytut, a instytut daje ci certyfikat. Zwłaszcza te instytuty typu Instytut Matki i Dziecka i inne, one po prostu rekomendują często, gęsto produkty, które nie do końca na to sobie zasługują, o tak bym powiedziała. Więc tu bym uważała na certyfikację. Raczej zapytajcie doświadczonego doradcę, czy to nosidło jest ergonomiczne, czy nie. Więc mamy pierwsze usztywniane elementy na panelu, po drugie niewystarczająco szeroki panel na dole. Już nie mówię wąski, ale niewystarczająco szeroki panel na dole, który nie umożliwia pełnego podparcia miednicy i nóżek od kolanka do kolanka, żeby kolanka były przynajmniej na wysokości pupy, jeśli nie lekko podniesione. Trzeci punkt, trzeci argument, który mówi, że wisiadła nie nadają się dla dzieciaków. To jest rekomendacja do noszenia w tych wisiadłach dzieci przodem do świata. Też na ten temat duży materiał Wam nagrałam, nie będę się powtarzać, bo możecie sobie to wszystko odtworzyć. I nie, nie i jeszcze raz nie. To jest takie narażenie dziecka na bodźce zewnętrzne i uzależnienie dziecka od bodźców zewnętrznych, że bardzo trudno potem od tego przebodźcowania dziecko jakby wyciągnąć. Ja to rodzicom tłumaczę, że to jest tak jak z uzależnieniem od słodyczy. Dziecko to lubi, dziecku się to podoba, dziecku to smakuje, tylko jaki to ma wpływ na jego organizm, dopowiedzcie sobie sami. Więc tak jest między innymi z noszeniem dziecka przodem do świata. Są sytuacje, kiedy jest to polecane, ale tylko w noszeniu na rękach, tylko w noszeniu w odpowiedniej pozycji, co jest bardzo istotne, i tylko w sytuacji, co rzadko kiedy fizjoterapeuci o tym mówią, w sytuacji, kiedy dziecko nie bodźcujemy, czyli nie ma osób obok nas obcych, nie ma telewizora włączonego, nie ma nadmiaru dźwięków, nadmiaru bodźców wzrokowych, bo to jest problemem dla dziecka, a tym samym problemem dla nas. Więc mamy trzy powody, dla których nie nosimy dziecka w wisiadłach. Mam nadzieję, że są to łatwe do zapamiętania i jak zobaczycie w sklepie taki produkt i ktoś z Waszej rodziny będzie chciał taki produkt kupić, to niech Wam się zapali czerwona lampka i powiedz, tu jest doradca noszenia, tu na mnie namiary są na dole, jak chcesz mi kupić dobre nosidło, to proszę zgłoś się tutaj. I taka powinna być Wasza reakcja i do tego Was zachęcam. Zachęcam Was też do tego, żebyście polubili ten film, dali łapkę w górę, wtedy pokażemy YouTube'owi, że warto ten materiał zobaczyć, a Was też zapraszam do subskrypcji tego kanału. To na razie tyle. Do zobaczenia.